No zdejmij skorupkę, synu, weź skorupkę do góry. No weź skorupkę od gąski. Weźmiesz, dasz radę? No daj rączkę, pomału. Nie, nie tą, nie tą, tą dużą gąskę, tą, co wychodzi z pupeczką, tą, tą, tą. Nie tą, nie tą, synu, nie tamtą, tą weź.
Tą.
Tą, co wychodzi z domku.
Taką.
Pokażę ci paluszkiem. Tą. Tą, tą weź, tą, synuniu, weź tą skorupkę, zobaczymy. Bo już wyszła, no weź do góry, podnieś skorupkę, pomalutku, pomalutku. Jest gąska. Łe, fu, jakie gluty. Le.
Patrz.
No. Długo wychodziła, to ona tam ma. Pierwszy raz widzę, jak się gąska kłuje, więc nie wiem, czy to normalne, że taki glut z tyłu. Obejrzę ją za chwilę. Wyjęłam to. Nie było do niej przyklejone, tak chyba to kupa. Chyba to normalne, nie wiem, pierwszy raz gąski widzę w takiej sytuacji, żeby się lęgły. Ona tu leży, próbuje się rozciągnąć, nie ruszam jej. Nie będę jej na razie wyciągała na dół i chyba tutaj doleję trochę wody. Nie wiem, czy to dobrze robię, bo to robię pierwszy raz. O właśnie.